You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're my one love, one love. And I'm not saying lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel alive. I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie nowa update z Christmas. Chciałem wam opowiedzieć, co będziemy robić dzisiaj na tym odcineczku, który jest aktualnie osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będzie Christmas EVENT, który będzie o, aktualnie o osiemnastej dzisiaj. Chciałem wam powiedzieć, co będziemy dzisiaj robić na tym odcinku, bo ja mam mało mocy, zaraz wam pokażę wszystkie moje pety. No, co będziemy robić na tym odcinku? Powiem wam, jaka jest najlepsza taktyka, najlepsza taktyka na farmienie. Nie pamiętam, jak się się nazywa. Poczekajcie chwilę. Będziemy, będziemy w tym dzisiejszym odcinku będziemy jeszcze robić fuzy. Co jeszcze będziemy robić? Będziemy może... Nie wiem jeszcze, ale zaraz wam powiem, co wszystko będzie. Preston pisał na Twitterze, że podobno, yy, że podobno ma yy, dodać jakąś, jako, jakie, jakieś pety. Yy, widziałem na Twitterze i podobno ma być, yy, jak to on się nazywał? Yy, Huge Festive Cat. Yy, Huge Festive Cat, czyli Huge Cat tylko z czapką yy, Mikołaja. Yy, będziemy dzisiaj właśnie, yy, będziemy dzisiaj właśnie, zobaczymy ten świat na żywo. W sensie ja teraz jestem taki, ja się skórki dostaję, ale Wicked Angelus ktoś ma z dwóch stron oczy? Nie wiedziałem. Yy, dobra. Więc będzie się działo, będzie się działo. sześć minut i czterdzieści sekund. Yy, będziemy robić fuzy z oto tych yy, golden i oto tych rainbowów, których nie mogę znaleźć tutaj. Tu jest jeden, a red. Nie mam reda? Tylko mam blue. O, to zrobimy tylko z blue. Niestety. Yy, tutaj oto moje pety, możecie sobie zobaczyć, jak wam zamknę czat, proszę bardzo. Pokażę wam teraz, jakie są moje najczęściej używane mitykale, proszę bardzo. Yy, proszę bardzo, wiem, super teamwork, ale tak uznaję. Możecie mi pisać w komentarzach, <laughs> jeżeli źle to robię. W ogóle sobie tutaj zrobiłem y, fajny, fajny tego y, enchant y, na te coiny y, czwórka. Y, siedemdziesiąt pięć procent. Mm, ja takie, o, y, zrobiłem w sobie, w sumie wczoraj chyba odebrałem M sześć, która ma royalty, chestbreak jeden i teamwork. Prawie dobry. Ja mam parę royalty, wiem, mogłbym zrobić sobie na tego, ale no. Nie chcę robić golda, bo niestety nie. I to są moje najczęściej, najbardziej używane mitykale, które mam. No niestety, może kiedyś indziej będę miał jakieś inne, nie wiem, może pomyślę. pięć minut zostało. E, w ogóle wam jeszcze pokażę tego, mój tier. E, I w ogóle wam powiem, e, te candy, no te candy e, coiny, te candy coiny, w ogóle zbierałem na Hell Island. Nie wiem, tam najbardziej mi się dobrze zbierał, bo tam były dwa chesty, coś takiego. No tak, były tam dwa chesty. To by się najlepiej farmiło. Yy, oto moje całe, w sumie to wam tylko będę zjeżdżał, wy możecie sobie popatrzeć. Bo w sensie tu mi brakuje paru, ale będę sobie potem y, to y, dokańczał. Muszę coś sprawdzić, bo coś mi tutaj nie gra. A, dobra. Albo Pet Collection mi tak zacina trochę, ale no chyba, o, może update. O, tutaj tylko mam tego, ale go nie ma w E Q. To jest bardzo dziwne, skąd ja go mam. Mm, to są moje cała Pet Collection, nie mam, tutaj będę jeździł, no dobra, to trochę tak powoli. Yy, no, więc w sumie dobre mam pety. I nie wiem, czy będzie w tym update'cie maszyna jakaś nowa, więc tego to akurat nie wiem.
Yy, więc no. Mm, takie fajne pety mam. Pet Collection. Yy, chyba tam, tam parę mam mitykalu, a czy tak, mitykalu tutaj mam sporo. Jakbyście nie widzieli, to nie mam go w eku, bo sobie zrobiłem na trzynaście procent i nie siadło niestety. <clears throat> No. Yy, więc no, tutaj mam jeszcze ekskluzywy. Niestety nie miałem Huge Pumpkin Cata, Huge Pegasusa i Huge Cata. I widzę... Tutaj to już wiem, to to wiedziałem, ale nie ma... Nie ma tego. Yy, nie ma tego. Yy, tego Huge... Huge... Jak on się nazywał? Huge... Mm, Huge Festive Cat. Nie ma go właśnie w tym indeksie, więc podejrzewam, że będzie to on na update'cie. E, e, nie pytaj się, kiedy będzie film z kamerką. To sobie myślę, kiedy może być. Gdy wbijecie sto subskrypcji, będzie może z kamerką. Może. Nie wiadomo jeszcze, jak to zajdzie u mnie. Postaram się, żeby było z kamerką. E, więc no. Hmm. Nie wiem, co mam jeszcze robić. Dwie minuty zostały. I chyba ja to robiłem na Hey, Hell Island, z tego co wiem. Tak, tutaj robiłem, wam pokazuję. Na tym robiłem. Z tego z powodu, że po prostu już wam zaraz pokażę, jak to robiłem, w sensie jak szybko zarabiałem candy. I szczerze, robiłem jeden dzień z openingiem i nam to zajęło z kuzynem oczywiście, którego pozdrawiam. Bardzo pozdrawiam y, Filipa Drzewieckiego, y, bo mi pomógł bardzo dobrze. Y, y, I mogę powiedzieć, że robiliśmy to tak z piętnaście godzin, nie wiem tego, ale na pewno bardzo długo, powyżej niż dziesięć. O, po prostu sobie stałem na autoklikerze i po prostu mi to napierdzielało, napierdzielało i tyle. Fajna to jest metoda, w sensie stajesz tu, tu i a ustawiasz autokliker pomiędzy tu i tyle i masz. Więc nie wiadomo Czy ta, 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 e, ble, taka taktyka będzie, e, na tego, na, e, na tego, ke-, e, no to, jak on się nazywa? Na pierniczki. Nie wiadomo. Jedno zostało. trzydzieści sekund. No to widzowie, szykujemy się. Już trzydzieści sekund zostało, tak? trzydzieści sekund. Więc widzowie, wbijajcie na ten update. Jeżeli nawet to oglądaliście, wbijajcie na update. Nie wiem, jak to powiedzieć. Mm, ja tego właśnie nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, no i zostało nam dziesięć sekund, więc od pięciu będziemy odliczać. Ach, uwaga! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rejoin. Przecież to jest tak wiadome, że po prostu wow. Nie róbcie tak, tylko zróbcie, zróbcie sobie reset strony. Patrzcie, event, wchodzicie, bęk i proszę bardzo. I jesteście na evencie, a nie musicie czekać pięć lat, w sensie, nie, w sensie wychodzisz, w sensie wychodzisz z gry i od razu masz tutaj ze soon i wchodzisz jeszcze raz, to nic nie zadziała, będziesz musiał wchodzić trzy razy. Dlatego zresetować sobie, wejść, to jest właśnie najlepsza, najlepszy y, sposób na wbicie na event. Y, więc najpierw zobaczymy sobie kraje, potem zobaczymy taktykę, jaką na, skrzyn na skrzynkach wszystkich zobaczymy. Zrobimy jeszcze fuzy. Ciekawe, nie, legenda nam nie padnie, mam za mało tych, tych, tych. Niestety, niestety, ale update, oj, przepraszam, update się w sensie długo ładuje, więc no, więc fajny update. Nie wiadomo, nie wiadomo. Poczekamy sobie. A w ogóle nie wiem, jak tam wejść do tego świata, czy będzie tam kanion jak w sensie, w sensie jeszcze raz widzę, w sensie, że jeszcze raz ta armata w tą stronę, nie w tą stronę, tylko będzie chyba na lewo. Nie wiadomo, ja tego nie wiem, może będzie na lewo ta armata, żeby po prostu, żeby po prostu, nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem szczerze. Zobaczymy, jak ten update wyjdzie nam. A, w końcu. No, więc łapę za myszkę, za klawiaturę. Yy, no i najpierw sprawdźmy Pet Collection, to jest dla mnie najważniejsze i będzie padał śnieg, proszę.
No to przeczytajmy. New Update December osiemnastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Christmas Event, Event, Event World. Gin, Gingerbread Currency. Nie wiem, jak to się czyta, ale właśnie o to mi chodziło, o te ciasteczka. cztery Limited Time Eggs. Oho, super. dwadzieścia cztery New Pets. Random Free Gift. Festive Map. Festive Huge Cat. Festive Loot Bags. Giant Gingerbread Chest. Unique Uncube All. New Exclusive Pet plus more. Idziemy zobaczyć. I jest, proszę Państwa, Santa Puffs, Silver Dragon. Tak, czemu tam znowu? Dobra, sprawdźmy, uwaga, jak wyglądają. No weź tak po coś podejrzewałem. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć Christmas Event. Proszę bardzo, wskakujemy, lecimy! Oh my god! Christmas dwa tysiące dwudziesty pierwszy! O, bank tu jest. Fajnie. Sprawdźmy pierwsze jajko. Wygląd bardzo piękny. Zwykły kotek, zwykły piesek, zwykły dragon, Agoni i jakiś nowy pecik. Te też ładnie wyglądają. O, nowe jajko. <gasps> To jest tego. Yy, to wygląda jak pisanka, ale to tam zarąbiste pety. Naprawdę, Preston się postarał. Zawsze się postara. O, tu jest myfi-, mythic, o. A, cztery w jajku jednym. Mhm, rozumiem. No i ostatnie. Pięknie to wygląda. W sensie... A, to wszystko jest takie... Będzie trochę farmionka. Co tu się robi? Co to jest? Halo? Coming very soon. Hmm. Oto idziemy testować. Idziemy testować. Uwaga. Jaka jest najlepsza taktyka na zbieranie tych yy, Gingerbreads. Chyba tak się czyta, nie wiem tego. Dobra, idziemy na cave'a. Uwaga, pierwsza taktyka. Mamy czternaście. Yy, sobie zapiszę, mam od razu to sobie zapiszę. czternaście, uwaga. Z pierwszego ile wypada tutaj, uwaga. Vulcano. Yy, trzysta pięćdziesiąt jeden, trzysta pięćdziesiąt jeden. Yy, Tech Enter napiszę. Wam powiem potem, jaka jest najlepsza taktyka. Nie musimy sobie to dać na triple coinach. Uwaga, sprawdźmy.
Hmm, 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 hmm. Wiem, nie włączyłem. O Boże. tysiąc pięćdziesiąt sześć tysięcy. To jest chyba maksymalnie. Poczekajmy jeszcze dwa razy. Mhm. Nie, sześćdziesiąt osiem. Dobra, siedem. Dobra, tu jest tysiąc siedemset. Idziemy teraz na Fantasy World. Wiem, na Fantasy Shop się tepłem. Yy, pierwsza Ancient. Już wam mówię, ile za Ancient. Ancient Island, nie wiem jak to się mówi, ale fajne są te, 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 te. dwieście piętnaście? Chyba żartujesz. Chyba dwieście piętnaście. dwieście trzydzieści sześć. Yy, dwieście czterdzieści pięć. dwieście czterdzieści pięć. Na razie wygrywa Techentry. Samuraj nie. Samuraj na pewno nie. Nie Candy, nie Haunted. Haunted. Uwaga, sprawdzamy Haunted. Jak się zatrzymuję, to oznacza, że po prostu muszę sobie sprawdzić tutaj. Sobie sprawdzam, co się zapisuję. osiemset czterdzieści sześć, siedemset sześćdziesiąt osiem, tysiąc pięćdziesiąt osiem, tysiąc pięćdziesiąt osiem tysięcy, czyli tysiąc pięćset osiemdziesiąt tysięcy. Czyli wygrywa nadal Techentry. Bardzo jestem zdziwiony. Hell. Bo tutaj też jest, uwaga. Zapiszemy Hell. Oglądajcie do końca, jest warto obejrzeć do końca, bo możecie poznać nową taktykę na zbieranie tych y, oto y, ciasteczek. Więc byćcie do końca, jest warto. Hell. tysiąc dwadzieścia dziewięć, tysiąc pięćdziesiąt siedem, a to się nie liczy, to się nie liczy. Ja zapomniałem. tysiąc osiem, tysiąc pięć. tysiąc trzydzieści osiem, dobra. tysiąc trzydzieści osiem tysięcy. W sensie, tak, tysiąc trzydzieści osiem, dobra, uwaga, idziemy na Heaven Island. Heaven napiszę, to będzie wiadomo. I tam G napiszę, no to będę wiedział, będzie wiadomo. Uwaga. tysiąc pięćdziesiąt osiem. tysiąc sześćdziesiąt osiem. tysiąc sześćdziesiąt osiem to jest maksymalnie. Tak. Heaven Gate. To już są ludzie, ale ty, tyle ile nam się zdoła, bo i tak tutaj ludzie będą kampić. A, to na hita. Jak ja nawet nie dostanę żadnych tych. O, uwaga. pięć tysięcy osiemnaście. pięć tysięcy osiemnaście. pięć tysięcy osiemnaście. Wygrywa Heaven Gate. Napiszę pięć siedemdziesiąt. Nie chcę, nie pamiętam tamtej liczby. Yy, Tech City, Tech Shop. Steampunk Chest. Idziemy na Steampunk. Steampunk. Uwaga, idziemy sprawdzić. No mogę powiedzieć, że gigantyczny test. Uwaga, ile? Lecimy. Na razie Heaven Gate wygrywa. Mhm. A razie wygrywa trzy tysiące czterdzieści cztery. Nadal nie.
The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait.
trzy tysiące czterdzieści cztery tysiące tylko można z tego wynieść. A i można w ogóle się tepnąć. Kupię sobie.
Nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone.
Ta, to jest maksymalne. Giant Alien Chest. Ile za takiego będę sobie dostawał?
Point in trusting anyone.
Uwaga! Prawidłowy test. Uwaga, zobaczymy, który wygra. pięć osiemdziesiąt siedem. Nie gadaj.
Nie gadaj. Oficjalnie. Najlepszą krainą do farmienia, uwaga, jest... Poczekajcie, muszę sobie zobaczyć. Sprawdzę sobie. Vulcano odpada. Tech Entry odpada. Ancient odpada. Haunted odpada. Hell odpada. Heaven odpada. Heaven Gate odpada. Steampunk odpada. Alien najwięcej zarobił sześć tysięcy siedemdziesiąt trzy tysiące. Czyli najlepszym sposobem jest oto ta wielka Alien Chest. Więc idziemy się zobaczyć. Yy, więc naj, naj, najlepszym do farmienia jest Alien Chest. Gingerbread? Gdzie on jest? Nie ma Gingerbreada. To był Gingerbread? O jest, był Gingerbread. To taki domek. Mhm. Też opłacalne. <gasps> Fuse'y. Zapomniałem bym o fuse'ach, bym, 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 bym zapomniał. Czyli najlepszym do farmienia jest Giant Alien Chest. Więc polecam wam to robić. No widzę, że już ktoś tutaj robi. Ale my też sobie porobimy. Dobra. Mm. Już tutaj coś wymyślam. Czekajcie chwilkę. Red, red i red. Goldeny. Trzy re, red, goldeny. North Pole Wolf. Legenda. Golden jeszcze. Nice. Blue, blue, blue. Trzy blue golden fluffy. Reindeer, jakby to się tak inaczej czyta. Renifer. Chyba żartujesz, że teraz dopiero zobaczyłem. Rainbow dziewięć trzydzieści pięć miliona. To pobiło yy, Ghoul Horse zwykłego. I jeszcze Dark Materaż M sześć. Bogu. Yy, no to go. Blue, red, red, red. Trzy golden red fluffy i jeden blue rainbow fluffy. Co żem za to dostał?
Trzy. Trzy Dark Matter Green Reapery. Stworzę do... O to chodzi! To mi się podoba! Widzicie? Opłaca się robić fuzy. Mm. Nie będę sobie się tutaj dawał, naprawdę. To zaraz spróbujemy w sumie, dobra, to fuzujemy. W sumie dobra, nie. Fuzujemy. Już nic więcej, więc na razie to tyle. Więc bardzo dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Ja będę zbierał całą noc. Subskrybujcie kanał, jeżeli e, chcecie być na bieżąco z moimi odcinkami, takie jak na przykład te, Christmas Event. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie kanał, e, żeby, żeby być e, na bieżąco. E, I chcę, żebyście zostawili suba e, z opcją wszystko. Z opcją wszystko oznacza, że po prostu klikacie obok subskrypcji e, e, tego, obok subskryp-, e, obok subskrypcji klikacie y, takie coś jak y, y, dzwoneczek i tam macie opcję wszystko. I wam to polecam bardzo zrobić, bo będziecie ze mną na bieżąco. A ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subsk- yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie kanał. Yy, trzy, yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba. I siemano!